Witam, witam. Niedziela wieczór. Niedziela wieczór, koniec. Koniec zadania na linii 173. Brygada pierwsza. I wracamy na bazę z Chylonii, z dworca. Nic nie jedzie, ciśniemy. Na obwodnicę Trójmiasta i 2 kwietnia dzisiaj skończyłem tutaj na 21:39. Nie 7. Wszystko według planu, wszystko według rozkładu. I co? 2,5 kółka. I koniec. I 8 godzin prawie, no. Strzałeczka, strzałeczką. Nic nie idzie, nic nie jedzie, jedziemy. Tam też nic nie jedzie, to też jedziemy. Tutaj mają czerwone, to też jedziemy. Lewo, lewa jego mać. Jeszcze raz w lewo i w lewo. I na lewo. Prosto w lewo i na drzewo. Dzionek spokojniutki. Dzisiaj ostatni dzień, jak sprzedawałem bilety za 5 zł, są karnety za 5 zł, jedno przejazdowe 75-minutowe i 24-godzinne po 9 zł. Po 18 normalny, przepraszam, po 9 to był ulgowy. Teraz będą po 6 zł, dwa razy po 3 i 11 i 22 zł. Dwa razy po 11. A w aplikacji bilet jednoprzejazdowy 4,80. Kierowcy niedostępny. No oczywiście klasyka gatunku. Miałem dzisiaj pasażerkę, która miała 100 zł. Chciała kupić bilet za 5 zł, no ale sorry. Sorry Winnetou, zacząłem pracę i nie mam drobnych. A nawet gdybym miał, no to niestety, ale no nie sprzedam, bo no sorry, ale ludzie też muszą wiedzieć, że no kierowca to nie jest rozmieniarka, więc no sorry, sorry Winnetou, jak to mówią. Proszę drobniejszą sumę, a nie stuwa.
A nie stówami płacić. Bus 2054. No co, no wieczór, zimno się znowu zrobiło, znowu taka zimowy wiatr. Słońce może jest, ale zimowy wiatr za to jest taki zimny, nieprzyjemny, przeszywający znowu, także no tak, no taka typowa polska tutaj wiosna w naszym tutaj rejonie, na północy, w Trójmieście, na wybrzeżu. Niestety, ale tak często bywa do tego maja, a i w maju jeszcze potrafi być zimno, w sensie wiatr taki naprawdę, w słońcu gdzieś tam za wiatrem fajnie, przyjemnie, ciepło. Jak tylko wiatr zawieje, to aż normalnie. No teraz miałem dłuższy postój na placu Kaszubskim, tam 30 parę minut. No to zmarzłem, po prostu zmarzłem. Auto zgaszone, wiadomo, ale po prostu zmarzłem. Wiatr tak owiewał tutaj te wszystkie. No wiadomo, no stąd ciepło to moment wyleci z wozu, tak. Ale dosłownie no czułem się jak w styczniu, w grudniu, nie wiem. Takie mało przyjemne, przeszywające zimno. A jeszcze mam teraz R-kę, tak? 22:11 R-kę mam z Karczyn-Buków, ale niedziela, więc to chyba jedzie nasz od nas. Wraca jako N30, więc nie trzeba będzie drałować na przystanek, tylko sobie tu wskoczę w bazie i już. Tam tak daleko jest ten przystanek, że to też jest trochę słabo. O, dawno kolegi nie było dzisiaj w ogóle jeszcze tutaj widzę. A tak to mówię, no fajnie, spokojniutko. Nawet sprzedałem sporo biletów, bo tam ponad 20 chyba. Także no, przy pierwszym kółku, potem to już standardowo tam, nie wiem, chyba 3 albo 4 przy półtora kółeczka. A tak mówię, przy pierwszym całym kółku, no to blisko 20 biletów, karnetów.
Ale to mówię, potem to już to wszystko gdzieś tam się... No to jest dzisiaj niedziela handlowa, tak? Niedziela palmowa, niedziela handlowa. Ale gdzieś tam to wszystko już się rozjechało tutaj. W takich godzinach, gdzie jeszcze ludzie gdzieś tam podróżowali, bo skądś wracali. A potem to już tak, no już... Raczej pewnie wracali ci, co mieli już bilety. Kupowali bilety, jak jechali gdzieś tam rano pewnie z domu, więc... Taki wiatr jest. Północny, północno-zachodni, taki naprawdę, jak się jechało tamtą Kazimierską, czy z Rumi do Kazimierza tą rumską, czy tam ona się potem pierwszej dywizji Wojska Polskiego. Naprawdę, pod wiatr jak się jechało, było czuć, słychać jak autobus walczył z tym wiatrem. No wiadomo, tu aerodynamiki to nie ma żadnej, bo to jest <laughs> prostokąt. Ale no walczył wóz z wiatrem. Z powrotem z kolei już nie. Cichutko, fajnie, przyjemnie zasuwał, jeszcze był przez ten wiaterek gdzieś tam pchany, także no nic w przyrodzie nie ginie, tak? Raz pod wiatr, raz z wiatrem. Żeby jechać z górki, trzeba jechać pod górkę i tak dalej. I w drugą stronę. Także tak to wygląda. Tak to wygląda. No i zjeżdżamy. No i mówię, wiosna, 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 dzień dłuższy, no 19 z hakiem dopiero gdzieś tam człowiek te światła zapala. Czy na wozie, czy tutaj mijania. Czy dzisiaj była pogoda taka słoneczna cały czas. Gdyby ten wiatr, to naprawdę byłoby super. Pogoda słoneczna, słoneczna. A jakieś tam chmury były, ale rozwiane były przez wiatr, więc... No taka mówię, no. Dlatego mówię, no nie nagrywam za często, bo <laughs> gadam teraz właśnie o pogodzie. No o czym tu gadać? No nie ma o czym, nic mówię się nie dzieje, nic ciekawego się nie wydarzyło. A tak mówię, jechać, nagrywać takie kocopoły, to też tam nie do końca jest sens. Nie do końca się chce, potem to gdzieś tam montować, zgrywać, przegrywać. Oj, wam powiem, że już mi się nawet nie chce.
Gdzieś tam coś przeminęło widocznie. Mówię, no, kiedyś powtarzałem, nawet najlepszy serial się kiedyś kończy. <laughs> Nic wiecznie nie może trwać, a nagrywam już ile to będzie już chyba 8 lat. Jak zacząłem pracę, no to jakieś takie właśnie nagrywki z tras, tak, jakie trasy dane linie mają, więc no sprzętem takim, sprzętem innym, to szeroki kąt, to gdzieś tam znowu, no to już tak. Jak to mówią, nic na siłę, także. Tak jak mówiłem pod ostatnim filmem właśnie, no nic na siłę, wszystko młotkiem. I to się gdzieś tam powtarza, tym bardziej też, no mówię, mamy tabor, mamy monotonny też, już w zasadzie same many, niedługo będą chyba same Lionsy zostaną. Może coś nowego kiedyś się pojawi. Jakieś nowe wozy, ale kiedy, co? Nie wiadomo. Nie robiłbym sobie raczej nadziei, że gdzieś tam coś prędko. Zobaczymy. Dlatego mówię właśnie, no takie filmy jak ten, no to nie ma to bez sensu przecież. To. Nie ma o czym, nie ma jak. Człowiek też jest zmęczony już. A tym też widzę po odsłonach gdzieś tam, że to wcale nie ma tam jakiejś wielkiej oglądalności, także. Jak to mówią, człowiek się narobi i tyle, o. Tak jak jeszcze też mówiłem właśnie, no to już taki zjazd już tam gdzieś jest nagrany, takie pogaduchy i to chyba nie pierwszy. Także. Dobra, tutaj my sobie się wylogujemy. Wyłączymy. Tu również radyjko, radio, telefon. Wyłączymy, kamery same się wyłączają, Tristar sam. Radio się wyłączy też tutaj. Grajek, jak się kluczyk skręci, dobra. Ja zajeżdżam na stację paliw i kończę ten wideoklip. Na razie.